Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus zbliżał się do Jerycha, siedział tam przy drodze pewien niewidomy i żebrał. Usłyszawszy przechodzący tłum, pytał, co jest. Powiedziano mu, że to przechodzi Jezus z Nazaretu. Wtedy zaczął wołać: Jezusie, synu Dawida, zlituj się nade mną. Idący przodem strofowali go, żeby był cicho. On jednak jeszcze głośniej krzyczał: Synu Dawida, zlituj się nade mną. Przystanął Jezus i kazał go do siebie przyprowadzić. Kiedy podszedł, zapytał go: Co chcesz, abym dla ciebie zrobił? On odpowiedział: Panie, abym wzrok odzyskał. Jezus mu rzekł: Odzyskaj wzrok, twoja wiara przywróciła ci zdrowie. Zaraz odzyskał wzrok i szedł za nim, wielbiąc Boga. I cały lud, gdy to zobaczył, oddał chwałę Bogu. Dzisiejsza Ewangelia jest pełna, znaczy przede wszystkim takiej pociechy, pięknej prawdy o zbawieniu, o Chrystusie, o Jego miłości, o Bogu, Jego miłości. Tak, ale jest też pełna symboli, znaków, no i w ogóle treści, ważnych bardzo treści. Tak nawet nie wiem, od czego zacząć, no ale to w takim razie może zacznijmy od końca. Otóż Jezus powiedział owemu niewidomemu: Twoja wiara, odzyskaj wzrok, twoja wiara przywróciła ci zdrowie. To jest kolejny przykład na to, że Jezus, kiedy uzdrawiał chorych, to na ogół stawiał siebie jakby w cieniu wiary tych, którzy do Niego przyszli po to uzdrowienie. Tak bym to określił, nie? Że Jezus Staje w cieniu naszej wiary, jakby, nie? Jako działający. Tak, czy jest to znak tylko pokory? Na pewno pokory, ale też myślę, że w ten sposób Jezus chce podkreślić to, <clears throat> jak wielkie dobrodziejstwo wyrządzamy sobie, że tak powiem, kiedy wierzymy. Kiedy w ogóle do Niego przychodzimy po ratunek, o pozbawienie. Tak, Twoja wiara przywróciła Ci zdrowie. I teraz skoczmy z kolei na początek. Skąd się wzięła jego wiara? Wiara tego człowieka niewidomego. Otóż właśnie jak sobie przeczytałem dzisiaj tę Ewangelię, to pomyślałem sobie, że ten człowiek był niewidomy. Nie, zapewne nie od urodzenia, bo on mówi, bo Jezus mówi do niego: odzyskaj wzrok. Czy też on mówi: Panie, abym odzyskał wzrok. Nie? Czyli raczej kiedyś miał wzrok, a Jezus mu ten wzrok przywrócił. Ale właśnie, kiedy stracił wzrok, to dalej miał słuch. Słuchał. I z tego słuchania zrodziła się ta jego wiara. W myśl tego, co mówi święty Paweł, nie? Że wiara bierze się ze słuchania. On gdzieś usłyszał o Jezusie. Słyszał o Nim i usłyszał, to znaczy wsłuchał się właśnie w to, co o Jezusie mówiono, skoro kiedy tylko znów usłyszał, że przechodzi Jezus, że właśnie Jezus pojawił się tutaj blisko niego, to zaczął wołać: Jezusie, Synu Dawida, zlituj się nade mną. Czyli odpowiedział też słowem na słowo, które usłyszał. Usłyszał, znaczy zareagował słowem wiary. Zareagował wyznaniem wiary. Tak, bo jest to prośba, zlituj się nade mną, ale w tej prośbie jest zawarta wiara w Jezusa. Wiara w Jego de facto zbawczą moc. Tak, idący przodem strofowali go, żeby był cicho. Myślę, że to może być takie dość zaskakujące, bo przecież chyba ci ludzie musieli już wcześniej widzieć, jak Jezus uzdrawia.
I raczej powinni byli przejąć się losem tego niewidomego i powiedzieć: aha, chcesz być uzdrowiony, to chodź rzeczywiście, nie? Bo tutaj faktycznie jest Jezus, który już niejednego człowieka uzdrowił. A oni jednak go strofowali. Tak, może to wynikało z tego, że bardzo mocno, nie? Wtedy jeszcze w sercach tych ludzi, którzy tego tłumu, nie? Który otaczał Jezusa, zakorzeniona była taka pogarda, nie? Dla chorych, między innymi niewidomych, wynikająca z przekonania, że każda tego typu choroba, utrata wzroku jest jakąś boską karą, więc na pewno ten człowiek, skoro jest niewidomy, to musiał kiedyś coś złego zrobić, więc nie zasługuje na to, by go zauważono, nie zasługuje na uzdrowienie. Tak, myślę, że to, że go uciszano, to mogło wynikać z przekonania tych ludzi, którzy go uciszali, że ten niewidomy nie zasługuje na uzdrowienie. A Jezus był, delikatnie mówiąc, przeciwnego zdania. Jezus przystanął i kazał go do siebie przyprowadzić. I zapytał, bym powiedział nawet z pełnym szacunkiem, co chcesz, abym dla ciebie zrobił? Tak, bo to pytanie mogłoby się wydawać dziwne. No przecież wiadomo, tym bardziej, że ten człowiek wołał: zlituj się nade mną. Ale dla mnie to pytanie, które Jezus zadaje temu człowiekowi, co chcesz, abym dla ciebie zrobił, dla mnie jest znakiem wielkiego szacunku. Tak, bo mi to w uszach brzmi, jakby Jezus czuł się sługą tego człowieka. To przecież słudzy przychodzą do swojego Pana i mówią, co chcesz, abym dla ciebie zrobił. Tak, Jezus staje tutaj w postawie sługi wobec tego niewidomego człowieka. Myślę, że to nie był jedyny raz, kiedy Jezus zadawał takie pytanie ludziom, którzy przychodzili do Niego po uzdrowienie. Co chcesz, abym dla ciebie uczynił? Dosłownie jak sługa. Jezus pyta, jak sługa.
Tak. I ten człowiek odpowiada: Panie, czyli jakoś nie bierze sobie do serca tego, że Jezus staje w tej postawie sługi, tylko nazywa go Panem i mówi, abym odzyskał wzrok. Tak, bo taka jest naturalna konsekwencja wiary. Naturalną konsekwencją wiary jest odzyskanie wzroku. Wiara otwiera oczy. Tak, wiara otwiera oczy. Na co otwiera oczy? No przede wszystkim na Bożą miłość. Jeśli nie widzisz Bożej miłości, to znaczy, że nie wierzysz. Co nie znaczy, że z tobą jest coś nie tak, jeśli nie wierzysz. Wiara jest łaską. Owszem, jeśli nie wierzę, a chciałbym uwierzyć, no to powinienem się pytać siebie, czy słucham, czy usłyszałem, co jest w Słowie Bożym, co wyrażają świadectwa ludzi wierzących, znających Chrystusa, co mówią ci, którzy właśnie twierdzą, że znają Jezusa i On odmienił na lepsze ich życie. Tak, to jest na pewno. Nie? Jeśli nie mam wiary, to warto sobie to pytanie zadać. Czy słucham? Czy słucham, czy też to przyjmuję, co słyszę? Tak, ale wiara właśnie nie jest tylko, jak już nieraz wspominałem, przekonaniem o tym, że Jezus istnieje, że ma moc uzdrawiania. Nie? Wiara jest też już znajomością Jezusa. Ja myślę, że ten niewidomy człowiek wiele o Jezusie już słyszał, także można było powiedzieć, że dobrze go znał. Dlatego z taką pewnie determinacją chciał się koniecznie do niego dostać. Natomiast ostatecznie ta wiara, która doprowadziła go do spotkania z Jezusem, spowodowała, że on zaczął widzieć. Zaczął widzieć ogrom Bożej miłości. Zaczął widzieć prawdę o świecie, o sobie. Przestał błądzić. Zaczął tak wyraźnie widzieć rzeczywistość, że mógł wreszcie uruchomić cały swój potencjał.
Mógł ze swoimi sprawnymi rękami, nogami, ze swoim umysłem, umiejętnościami itd. Pójść do ludzi i zapewne to zrobił. Mógł, jak to mówimy, wrócić do pracy, do zawodu, ale przede wszystkim do ludzi, do rodziny być może właśnie, którą być może opuścił w jakiś sposób, żeby nie być dla nich ciężarem i żeby żebrać na swoje utrzymanie, no bo nie mógł na swoje utrzymanie zapracować. Tak, wiara otwiera nam oczy. I przede wszystkim, bo często się mówi o tym, że wiara otwiera nam oczy na nasz grzech. Owszem, też, ale przede wszystkim na ogrom Bożej miłości, przede wszystkim na potencjał, który w nas jest, przede wszystkim na to, kim jesteśmy, jak ważni jesteśmy, że jesteśmy dla Boga tak ważni, że On wręcz staje przed nami w postawie służby, jako sługa i pyta, co chcesz, abym dla ciebie zrobił.